Litania do najdroższej krwi pana Jezusa, Kyrie Eleison. Chryste Eleison, Kyrie Eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa Jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego. Wybaw nas. Krwi Chrystusa wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa Nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa przy konaniu w ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa brocząca z podcierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma odpuszczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poi i oczyszcza duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa zdrój miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa męstwo męczenników, wybaw nas. Krwi Chrystusa mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa rodząca dziewice, wybaw nas. Krwi Chrystusa o stojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa o chłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa po płaczących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa o umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas. Krwi Chrystusa wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją, i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się, przechmogący wieczny Boże, który jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś, odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i jej mocą doznawać ustawicznej opieki przed złem doczesnym na ziemi abyśmy radowali się wiecznym szczęściem w niebie, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.